Komu zimno, niech się schowa tu w bocznej kaplicy po lewej stronie, bo zima jest sroga. Dzisiaj Księga Jonasza. Pan skierował do Jonasza następujące słowa. Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i upomnij ją, albowiem nieprawość jej dotarła przed moje oblicze. To Niniwa. Jonasz wstał, znalazł okręt i wsiadł do niego, aby udać się nie do Niniwy, lecz do Tarszisz, daleko, daleko od Pana Boga. Ale Pan zesłał na morze gwałtowny wiatr, tak, że okrętowi groziło rozbicie. Powiedz nam, z jakiego powodu ta klęska przyszła na nas, pytali Jonasza. Weźcie mnie i rzućcie w morze, ponieważ wiem, że z mojego powodu powstała tak wielka burza. I wzięli Jonasza, wrzucili go w morze, a morze przestało się srożyć. Pan Bóg zesłał wielką rybę, aby połknęła Jonasza. I był Jonasz we wnętrznościach ryby trzy dni i trzy noce. Z wnętrzności ryby modlił się Jonasz do swego Pana Boga i mówił tak.
Wody objęły mnie zewsząd, aż po gardło ocean mnie otoczył, sitowie okoliło mi głowę. Do posad gór zstąpiłem, zawory ziemi zostały poza mną na zawsze. Ale Ty wyprowadziłeś życie moje z przepaści, Panie mój Boże. Gdy gasło we mnie życie, wspomniałem na Pana, a modlitwa moja dotarła do Ciebie, do Twego świętego przybytku.
Tak śpiewał prorok Jonasz we wnętrzu ryby. Ale Pan Bóg nakazał rybie i wyrzuciła Jonasza na ląd.
Pan przemówił do Jonasza po raz drugi. Wstań, Jonaszu, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie. Tutaj ta ryba trochę do smoka podobna. Tym razem Jonasz wstał i poszedł do Niniwy i wołał: jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. Uwierzyli mieszkańcy Niniwy Panu Bogu, ogłosili post i oblekli się w wory od największego do najmniejszego. Doszła ta sprawa do króla Niniwy. Ten wstał z tronu, zdjął z siebie płaszcz, oblókł się w wór pokutny i siadł w popiele. Zobaczył Pan Bóg ich czyny, że odwrócili się od swojego złego postępowania i ulitował się nad nimi. Nie spodobało się to jednak Jonaszowi. Wyszedł z miasta, zatrzymał się po jego wschodniej stronie, a Pan Bóg sprawił, że krzew rycynusowy wyrósł nad Jonaszem po to, by cień był nad jego głową. Ale z nastaniem dnia Pan Bóg zesłał robaczka, aby uszkodził krzew, tak iż krzew usechł. A potem, gdy wzeszło słońce, zesłał Pan Bóg gorący wschodni wiatr. Słońce prażyło Jonasza w głowę. Lepiej dla mnie umrzeć, aniżeli żyć, rzekł. Czy słusznie się oburzasz z powodu tego krzewu? Spytał Bóg. Słusznie, gniewam się śmiertelnie. Tobie żal krzewu, którego nie uprawiałeś i nie wyhodowałeś, a czyż ja nie powinienem mieć litości nad Niniwą, wielkim miastem, gdzie znajduje się więcej niż sto dwadzieścia tysięcy ludzi, którzy nie odróżniają swojej prawej ręki od lewej. W ten sposób, słuchajcie, chyba pierwszy raz w kościele przeczytaliśmy całą księgę proroka Jonasza. Tak, tak sobie dzisiaj wymarzyłem, żeby tu zabrzmiała ta... No oczywiście z małymi skrótami, których dokonałem. To, są, to jest krót, krótka bardzo księga, licząca cztery rozdziały. Prorok Jonasz jest zaliczany do dwunastu proroków mniejszych. Ta księga gdzieś powstała prawdopodobnie gdzieś o pięćset lat przed Chrystusem. Jest to oczywiście tekst dydaktyczny. Czy istniał prorok Jonasz, tego dokładnie nie wiemy, ale w każdym razie to przesłanie do niego wraca Jezus i my w każdym pokoleniu i w dzisiejszych czytaniach. Co jest ważne w tym tekście? A tutaj pozwoliłem sobie jakiegoś starego twórcę uzupełnić o, o taką małą animację, żeby wszystko było nie tylko słychać, ale i widać na tym obrazeczku.
No, pierwsze to jest ważne, że Pan Bóg jest miłosierny dla, dla Niniwitów. Już w, w Starym Testamencie ta, to miłosierdzie jest objawione, tak jak w tym dzisiejszym tekście. A po drugie, że prorok Jonasz, no, należał do proroków mniejszych, ale można by powiedzieć, że on jest jeszcze mniejszy niż mniejszy. No, jest zupełnie malutki. Jest małostkowy, niewierny Panu Bogu. No, na każdym kroku. Zamiast do Niniwy kupił bilet i wsiadł do, do, na okręt, który płynął do Tarszisz. I dopiero ta, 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 ta straszna burza sprawiła, że Jonasz wyruszył do Niniwy, głosząc im potrzebę nawrócenia. Tak więc dopiero strach i burza i wszelkie przeciwności losowe zmuszają Jonasza do tego, żeby głosił dobrą nowinę. A gdy zobaczył nawrócenie tego biednego, e, pogańskiego i grzesznego miasta, to wtedy zamiast się cieszyć, to siadł, pod, e, siadł przy drodze i, i po prostu narzekał na Pana Boga, że jest chyba niesprawiedliwy. Dlaczego? Dlatego, że niesie miłosierdzie innym narodom. No i oczywiście Pan Bóg karci Jonasza i pokazuje, pokazuje, że, że miłosierdzie jest dla wszystkich. Dlaczego dzisiaj chciałem wrócić do tego tekstu? Dlatego, że prorok Jonasz i jemu podobni prorocy Jonasze to oczywiście współcześni Janusze i Grażynki. No takich jest w naszym kraju podobno całkiem sporo. Małostkowi, nieco śmieszni, starodawni, często lekceważeni przez, no na przykład nas, ludzi tam pięknych, miłych, wykształconych. I to są właśnie tacy Janusze współcześni. Ale tak jak prorok Jan, Jonasz w końcu głosił nawrócenie, tak i ci ludzie, często lekceważeni, głoszą Słowo Boże w swoich środowiskach. No, kto to może być? W obronie tego, tych Januszów i, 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 i Jonaszów, Januszów i Grażynek chciałem dzisiaj stanąć. To są często nasi rodzice z małych miejscowości. To jest nasz proboszcz z jakiejś małej parafii, gruby kanonik bez polotu. To są moherki z Radia Maryja, nie obrażając absolutnie Radio Maryja i, i innych ludzi związanych z, z tym środowiskiem. To są ci ludzie prości i często ich lekceważymy i mówimy, no tak, to tacy ludzie, co nam dzisiaj mogą powiedzieć. Nawet jeśli jest tam, no, może nie, niezbyt szeroki horyzont myślowy w tych osobach wymienionych, to jednak kiedy głoszą potrzebę nawrócenia, kiedy głoszą dobrą nowinę, wtedy tak jak ci Niniwici obleczmy te, te wory pokutne, czy tak jak ten król, król Niniwy, też ukoszmy się i siądźmy w popiele i nawróćmy się do Pana Boga naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Wyznajmy wiarę.